No właśnie.
Zamknij.
No dobra.
O.
Ale wstyd. Hi. O, już jest jeden dolar.
Dobra, Ewusiu, bo masz dwadzieścia minut. No.
Okej, ale jak pierwsza osoba przyjdzie. Cześć! Czekaj, stworzymy ankietę. Czas start live. O, cześć! Mua! Hej, hej, idolko, hej, hej, hejka, o Boże. No cześć! Okej, a więc tak, nie tworzymy chyba jednej tej ankiety, bo coraz więcej. Albo dobra, stworzymy. Więc teraz wszyscy się uśmiechają. Czekajcie. Czekajcie, trzeba troszkę stworzyć na innym.
O.
Aparat. I zaraz się wszyscy uśmiechają. Dobra, trzy, cztery, foto. Dobra, i tworzymy ankietę. Tworzymy ankietę na YouTube'a, więc wpadajcie teraz, ale nie wychodźcie z live'a, tylko wpadajcie. No dobra. Okej, dajemy live. Mm, czas. Start. Oczywiście serduszka. Napisałam z teatr. Dobra, sy, ty, a, ry, ty. Boże. Dobra. Okej, więc zaczynamy. Tato, chodź z kadru. Okej, zaczynamy live'a. Dobra, więc zacznijmy sobie pytanka, które moja mama będzie czytać. U, patrzcie, jak to pięknie.
Ja?
Tak, ty będziesz czytać.
Ewusiu, dobrze, dobrze.
Yy, moja mama będzie czytać na społeczności.
Ewusia, bo bardziej ja jestem w tym live'ie niż ty.
Nieprawda. O, mój tata jest też jest na live'ie. Cześć, tato. O,
Nie, już nie jest.
Dobra, Ewusiu, szybciutko, szybciutko.
mama czyta na live'ie. Okej, no to pierwsze.
Tylko jak się będą powtarzać, to wtedy nie będę.
No wiem.
Kogo z Gen Z lubisz najbardziej?
Ja y, w ogóle zmieniło mi się, bo teraz y, ostatnio częściej oglądam kartoni, więc kartoni.
Yy, kogo na YouTubie lubisz oglądać oprócz Gen Z?
Kartoni. To jest Jens? No nie.
Jak ma na imię twoja B F F?
Helenka, pozdrawiam. Jeśli jest.
Ile masz osób w klasie?
O. Musiałabym policzyć. Policzymy razem. Seba, Staszek, Ksawery, Archip, Le... No około dwudziestu. O, tak, dwadzieścia pamiętam. Albo dziewiętnaście. Więc nas jest mało.
Jaki jest twój ulubiony taniec towarzyski?
W sensie?
Który taniec?
A, to to jive.
E, jakbyś miała wylądować na wyspie, jakie rzeczy i osoby byś wzięła? Maks pięć osób.
Max pięć osób, ale rzeczy okej, no to na pewno bym wzięła telefon, jedzenie i wodę, a z osób wzięłabym was.
Mhm. I rzecz, no nie wiem w sumie.
piętnaście tysięcy bym wzięła osób. A tam trudno. Wiecie.
Czy lubisz czytać?
Lubię czytać.
Jaką porę roku lubisz?
Lato i wiosna, bo mam wtedy urodziny. dwudziestego piątego marca, więc notujcie. dwudziestego piątego marca moje urodziny, będzie filmik. I get ready with me.
Czy lubisz rysować?
Bardzo. Mogę wam pokazać nawet, bo coś tutaj mam. Zaprezentuję też, jak moja mama rysuje. Opa. Pokażemy wam. To jest mojej mamy obraz. Moja mama to narysowała, jak się urodziłam. Okej, i teraz ja. To jest mój obraz dla mamy. Więc no. A mój tato nie rysuje, w sumie nie wiem. Dobra, następne pytanie. Witam was wszystkich. Pozdrowisz, czekaj, pozdrowisz, pozdrawiam wam.
Jak zaczęła się twoja pasja?
Powiem Asia, Asia. Hejka.
Ewusiu, jak się zaczęła twoja pasja?
Pozdrawiam Oleczka. Proszę?
Jak się zaczęła twoja pasja?
Pozdrawiam was wszystkich, Natalkę i Lenę. Pozdrawiam, pozdrawiam film, y, pozdrawiam Hanulek. Pozdrawiam TikTok. Pozdrawiam Jagodę. <laughs> Dobra, za dużo was jest. E, pozdrawiam was bardzo wszystkich serdecznie. Bardzo was wszystkich pozdrawiam i mua, przesyłam całuski. Następne pytanie.
Ile masz wzrostu?
sto czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, jakoś tak.
Czy zrobisz room tour pokoju?
Zrobię. W końcu.
Kiedy masz urodziny?
dwudziestego piątego marca.
Jak się nazywają twoje pieski?
Najlepsza data w roku, dwudziestego piątego marca. E, pieski się nazywają Zuzia i Rysiu. Tutaj są. Zuzia jest tu. Leży na mamie.
Czy wiążesz swoją przyszłość z tańcem?
Wiążę.
I ile lat już trenujesz?
Dwa.
Co robisz w wolnym czasie?
Pozdrawiam Amciks Mlamci. Dianę. Pozdrawiam. Mam Snapchata, ale nie podaję już. Pozdrawiam Gęziara Fanka Fausti. Pozdrawiam Weronika. Pozdrawiam Nikolę.
Pozdrawiam Lenę. Pozdrawiam Nadię. Pozdrawiam e, Liam Oficjal.
Ewusiu, bo masz jeszcze piętnaście minut.
No dobra, właśnie. Lecimy. Zaraz będę pozdrawiać spokojnie. Wszystko na spokojnie.
Czy masz chłopaka?
Nie. Dalej.
Um, czy masz, czy grasz w Robloxa?
Gram w Robloxa.
Ile masz lat?
dziesięć, jedenaście w tym roku. Warto podkreślić.
Ile masz razem zwierzątek?
Dwa.
Czy lubisz pić multivitaminę soczek?
Co to jest? Piłam raz no, no Rusha. Polecam bardzo. No Rush.
Jaki jest twój ulubiony przedmiot w szkole?
Mm. W sumie nie mam ulubionego. O, moim ulubionym e, przedmiotem szkolnym jest wracanie do domu.
Ewusia, czy czujesz coś więcej do twojego partnera w tańcu? Co czujesz do Mateusza?
Nie! Pozdrawiam! Pozdrawiam Mateuszka, nie czuję nic więcej. Aż się zarumieniłam. Dalej.
Yy, czy masz rodzeństwo?
Pozdrawiam. O, ciebie już pozdrowiłam, no to dobra. Pozdrawiam Zoję.
Ewusiu, czy masz rodzeństwo?
Pozdrawiam Helenkę. Nie mam rodzeństwa. Boże.
Jakie imię żeńskie ci się najbardziej podoba?
O, zaśpiewaj twoją bajką, ktoś mnie poprosił. No to może kiedyś. I kiedy indziej. Bo mam jeszcze, boli mnie strasznie gardło jeszcze.
Powiesz swoje oceny na pierwszy semestr.
Pozdrawiam Luminkę.
Po...
Twoje oceny na pierwszy semestr?
Mhm. Mhm.
Oj. Mm, mm. Pamiętam dwie. Z polskiego mam piątkę i chyba tylko tyle pamiętam. Sorry. Pozdrowisz Ritkę? Pozdrawiam, nie wiem, przepraszam.
Czy byłaś kiedyś za granicą?
Kaję pozdrawiam. Gdzie?
Za granicą.
Byłam za granicą.
Czy masz chłopaka?
Nie mam. Boże, było
Było.
Było.
już.
Kogo najbardziej lubisz z fanów?
Z fanów?
Mhm.
Wszystkich was. Bardzo.
Czy pozdrowisz mnie Malwinę? <clears throat>
Pozdrawiam Malwinę. Pozdrawiam was wszystkich. Największa fanka czegoś tam. Przepraszam, że pozdrowisz Olę. Pozdrawiam Olę.
Ewusiu, czy zrobisz tutu na szpagat?
Pozdrawiam. Co to tu, tu na szpagat?
Nie wiem, tuto.
Tu to. Poz... Macie tutaj serduszko od was, dla was. Serduszko macie dla wszystkich.
Ryszard.
Teraz pokażę mojego drugiego pieska, bo on niestety miał operację w dwóch miejscach, jak był jeszcze malutki i teraz nie może wskakiwać na kanapę. Więc my go nazywamy taką małą ciamajką. Więc dobra, lecimy dalej. Z pytaniem.
Czy dasz tuto na ćwiczenia?
Tu to to tutorial. Tutaj już nam... E, więc tak zrobię tu na szpagat. Pozdrawiam Dianę. Jak masz nazwę na rozblog? E, jaką masz średnią?
E, pozdrowisz Kalinę, pozdrawiam. Pozdrawiam Emilkę, pozdrowisz Julkę, pozdrawiam. Pozdrowisz Marinę, pozdrawiam.
Ewusiu, czy wolisz live z mamą czy z tatą?
Tutaj, żeby nie było. Nie wiem, mi jest w sumie obojętne, gdy jest na live. Dzisiaj macie obojga, bo były wyrównane głosy, więc wpadajcie na moją społeczność, żeby decydować, kto jest na live. Pozdrawiam Helcix.
Ewusia, twoja wymarzona klasa taneczna.
No S. Najlepsza. Na razie jestem w E, jak Ewa, więc...
Czy byłaś kiedyś na koncercie Genzie?
Byłam jeden raz.
Jak radzisz,
Ale zamierzam iść drugi na V I P a, więc wtedy będziecie mieli cały filmik.
jak radzisz sobie z hejtem?
Hejtem. Radzę sobie tak, że nie czytam tych komentarzy. <laughs> Sorry.
Jak to nie czytasz, Ewusiu?
Czasem czytam, ale no to tak, no czytam albo się z nich śmieję, w ogóle mam to gdzieś, co oni piszą tam, albo no czytam te miłe komentarze.
Ale one są śmieszne, przecież.
Jak widzę, że ktoś dał X D i to takie najgorsze X D, czyli duże X i małe D, no to wtedy tego nie czytam już dalej. Pozdrowisz Asię, pozdrawiam!
Czy twój,
Pozdrowisz moją nazwę? Pozdrawiam fanpage Juli, Jul, Julka Shane. Też y, kocham Shane.
czy twój partner do tańca to twój chłopak?
Pozdrawiam Nikolę. Nie! Było już!
Dlaczego zaczęłaś nagrywać na YouTubie?
Ej, ej, w ogóle zaczęłyśmy mega śmiesznie, bo koleżanka do mnie przyszła. Pozdrawiam. No i my... Z, z, ja powiedziałam, a dobra, nagramy sobie coś. No i to w ogóle nie miało być na YouTubie wrzucone ani nigdy. I pojawił się pierwszy tysiąc wyświetleń. I po tym pierwszym tysiącu ja stwierdziłam, możemy stworzyć razem kanał. Stworzyliśmy, ale się lekko pokłóciłyśmy, więc już nie, nie tworzymy razem. Ale też mam kanał. Masz ty, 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 ty. TikTok? Tak, mam. Ale nic nie daję. Ile masz lat? dziesięć. Pozdrowisz koniara? Pozdrawiam koniary. Pozdrowisz mnie, e, pozdrawiam, o, przepraszam. Jestem chora. Chatek, bardzo cię pozdrawiam.
Mam pytanie, jak zaczęłaś nagrywać na YouTube i,
Po, e, powiedz Ania Koniara. Ania Koniara.
i czy się nie bałaś, że będzie dużo hejtów? I czy spodziewałaś się, że będą niektórzy ci dziękować na przykład za twoją pozytywną energię?
E, nie spodziewałam się tego zbytnio. Spodziewałam się hejtu, nawet wiedziałam, że jest hejt. O, raz, dwa, trzy. A, myślałam, że jest dwudziesta dwadzieścia, sorry.
Ewusiu, czemu jesteś taka dziwna? I jak ktoś powie, że jestem hejterem, to niech się, niech sobie tak mówi. Czemu jesteś taka dziwna?
Czemu jestem taka dziwna?
Co?
Dobra, na mojego taty nie zwracajcie uwagi, on jest odklejony.
To pytanie było odklejone.
A... <laughs> No dobra, e, nie jestem wcale dziwna. Czasem mam odklejkę, ale to normalne i każdy ma. Dalej.
Ile lat mają twoi rodzice?
trzydzieści osiem? Czy tak? I trzydzieści siedem i trzydzieści siedem.
Ja nie mam trzydziestu ośmiu jeszcze, Ewciu. Tak.
Już skończone. trzydzieści siedem, trzydzieści siedem.
Kiedy chodzisz spać?
Oj, bardzo często. Ej, wczoraj poszłam spać mega wcześnie, a na przykład zepa, zapalonym światłem, a mi się to bardzo rzadko zdarza, bo ja zazwyczaj jestem team ciemne światło. Zapytaj, y, pokażesz swój pokój? Teraz nie, bo akurat mam już na statywie i na lampie. Czy pokażesz jeszcze raz to serduszko? Pokażę. To jest dla was wszystkich, którzy chcą pozdrowienia. Macie tutaj, bo strasznie szybko piszecie i jak ja patrzę na jeden komentarz, już on nowy się pojawił, więc patrzcie. To jest dla was serduszko. Mua. Yy, przypominam, taki będzie na pewno na moim sklepie takie serduszko, więc wyczekujcie.
Jak nie taniec, to co innego.
Co innego, ale w sensie jakbym nie tańczyła, no to myślę, żebym poszła w gimnastykę.
Mhm.
Tak mi się wydaje. Na pewno. Dalej. Pozdrowisz Ole, Pola, Ola, Pola, mua, buziaczki. Do której klasy chodzisz? Czwarta. Było na Q and A. Pozdrowisz moją nazwę? Karolina Oficjal, pozdrawiam. Karolcia nie, nie wiem, przepraszam, nie patrzę. Ile będzie trwał live? Live u mnie trwa dwadzieścia minut. Dalej.
Już, Ewusiu, poczekaj.
Powiedz Minika. Minika. Pozdrowisz moją nazwę? O Boże. Poz... Hej. Pozdrowisz Paulinę? Pozdrawiam. Ej, w ogóle powiem wam coś, taka jedna dziewczynka ciągle pisała do mnie na mm, shortsach. Pozdrowisz, pozdrowisz, pozdrowisz na każdym prawie. No i pozdrowiłam, w końcu na, nawet nagrałam z nią shorta. W sensie nie z nią. Jak mnie ktoś spotka, to może śmiało podchodzić. Już w sumie opowiem wam historię. Byłam ostatnio w kinie. Na, w teatrze tak w sumie. E, byłam z moją klasą i nagle patrzę i taka, taka dziewczynka w okularkach patrzy się na mnie i tak, tak, tak pokazuje na mnie trochę palcem z innymi tam koleżankami. No i w końcu zaczęła do mnie machać, no to ja jej odmachałam i to było bardzo miłe. Pozdrawiam cię, jak jesteś na live'ie i w ogóle pozdrawiam. Nie wiem, jak miałeś na imię, dziewczynka w okularkach i w lokach taka. Powiedz Minika. Minika! Pozdrowisz, powiedziałam Sarita Kolunia. Powiedz Minika, powiedziałam. Pozdrowisz Lenę, pozdrawiam Lenę. Pozdrowisz, Boże.
Pozdrawiam Wikę. I pozdrawiam was wszystkich, to jest dla was serduszko. Mua. Dobra. No, myślę, że z pytaniem możemy zakończyć i teraz patrzcie, patrzcie, jakie słodziaki. Dziękuję wam bardzo za piętnaście tysięcy. Naprawdę lecimy bardzo szybko. No. I pamiętajcie o szyfrach, bo ostatni szyfr jeszcze nie został rozwiązany przez nikogo. Więc teraz go mówię. Mama, podasz mi szyfr? Bo ja już nie pamiętam, a ja e, umiem rozwiązywać właśnie takie zagadki. A ja nie pamiętam już tej nazwy, co tam było. Szczerze wam powiem. Patrzcie. Jej! Mua! Naprawdę was bardzo kocham. Dobra, a więc tak. Szyfr. Czekajcie, muszę rozwiązać. Poczekajcie. Okej, wakacje to nasz cel. I to jest... E, to jest szyfr. E, jesteś moją idolką. Dziękuję bardzo. Serduszko dla... E, czekajcie, muszę złapać tą osobę. Pozdrawiam Antosię. Pozdrowisz Tosię, pozdrawiam Hejka, pozdrowisz Koniara, Orcix, pozdrawiam. Masz I G, mam, jest w opisie.
O, o.
Przepraszam. A hej, doszłam, pozdrawiam. Ojej, <laughs> dużo was jest. To jest dla was wszystkich, dla siedemdziesiąt jeden osób chyba. Nie wiem. E, tyle ile was jest, to są dla was wszystkich serduszka. O, pobrudziło się. Nieważne. To jest y, ogólnie moim lekarstwem pobrudzone, bo ostatnio tutaj rozlałam trochę na kanapę i przykryłam tym. Jakby jesteście moim besties, ja wam mówię wszystko. Naprawdę nie powiedziałam tego mojej mamie, ani mojemu tacie, więc przypał, ale wytarłam tutaj lekarstwo z kanapy, <laughs> więc wszystko dobrze. E, czy masz nadal grypę? Nie mam grypy. Na szczęście. Ej, w ogóle zauważyłam tutaj takie coś. E, ale filtrów żadnych nie dajemy. Po co? Okej. E, dasz suba? Zrobisz... Ewciu, mam ważne pytanie. No to dawaj, Amilka. Pytanie, dawaj. Pytanie. Czekam. Amilka, czekam na to ważne pytanie. Pokaż swój pokój. Teraz nie pokażę, bo mam na statywie.
Okej. Katarzyna Plotnicka, pozdrawiam. Pozdrowisz Oliwkę i Patrycję, pozdrawiam. Pozdrowisz Kalinę, pozdrawiam. Pozdrowisz moją... A. Mam pytanie. Dawaj mula! Pytanie! Let me too. Ewa, mam pytanie ważne. Nadyjka, dawaj pytanie. Dawaj. Amcix, przepraszam cię, ale mam na statywie to włączone i na lampie, więc sorry. Pozdrowisz Olę, Sonię i Kingę, pozdrawiam. O, ktoś ma pomysł. Ej, jak macie jakieś pomysły na filmy, proszę tutaj mówcie teraz do mnie. Live. Ile będzie trwał live? dwadzieścia pięć minut, ponieważ macie bardzo dużo pytań. Więc możemy, mama, mamita, jest zgoda? O pięć minut więcej? A, jest zgoda. Masz kogoś na oku. Mam coś na oku? Przepraszam. Okej. No. Ojeju! Czekaj. O, najprawdopodobniej wakacje. Jadę do Krakowa specjalnie, żeby cię i Nadię spotkać. Będzie taka możliwość. A! Wakacje będzie taka możliwość, żeby się spotkać. A oczywiście, że będzie. W Krakowie. W, w wakacje w Krakowie. Krakowie, ale no ustalamy. Wiecie, jakby będę tam na zakupach, więc wiecie. Wiecie, jak mnie spotkacie, szorcika mogę z wami nagrać, czy TikToka, czy Instagrama i czy coś. Fotę ścikniemy i będzie autograf, no i co? No. Więc jesteś w Krakowie? Przyjeżdżaj. Tylko nie pod mój dom. Okej? Nie chcę tutaj żadnych nachodzin, bo że będę taka popularna. Patrzcie, zarzuciłam dla was włosami. Nie robię tego za często. Tak naprawdę to był mój pierwszy raz. Ale dobra, więc jesteś w Krakowie? Przyjeżdżasz na wakacje? Błagam cię. Do Krakowskiej. Nie. To jakiej my zazwyczaj jeździmy?
Gdzie mama?
Bronowice.
Do Bronowice zazwyczaj my jeździmy.
Gdzie ty jesteś, Agnieszka?
To ja co?
Czemu tam jesteś?
<laughs> Bo tak. Pokażę wam roślinkę. Patrzcie, jakie fajne roślinki ja mam.
Zrobię wam A S M R. Dobra, piszecie A S M R. Temu, komu napiszę A S M R jako pierwszy, to dostanie ode mnie follow. O! Ten, kto napisze A S M R, pozdrawiam. O, A S M R, o, o! A S M R i kto był pierwszy? Karolina Grzegorzak. Pozdrawiam cię. Mua. A S M R. Okej, więc robimy A S M R. Dobra. Jeszcze dosłownie trzy minutki macie ze mną, więc... Pewnie jest pytanie, kiedy będzie następny live. Następny live będziemy na tym ustawiać. Ej, w ogóle dajcie znać, czy chcecie ze mną grupę nadawczą na Instagramie. Może. Na razie nie mam swojego Instagrama. <coughs> Ale kto wie. Okej, dobra, lecimy dalej. Czy pozdrowisz Oliwkę i Ewę? Pozdrawiam Oliwkę i Ewcię. Okej, mhm. Okej. Pozdrawiam Igę. Pozdrawiam Anastazję. Mam plan na film. Ważne. Maja, podłoga ja. Dawaj! Teraz jakby los jest w twoich rękach. Ej, ten, kto napisze mi najładniejszy komentarz, to przypnę mu komentarz. Będzie tutaj. Kto mi napisze najładniejszy komentarz. O, mam dla ciebie. No, czekajcie. Pytanie Sandra, dawaj. Kocham bardzo twoje odcinki. Okej, tutaj wygrywa takie piękne cośko. Przypnij. Przypięte! To jest właśnie ładny ten. E, no i co? Myślę, że takim pięknym gestem możemy zakończyć yy, nasz dzisiejszy live. E, bardzo fajnie było. E, no i co? Widzimy się na następnym live'ie i jutro. Pamiętajcie, filmiki wtorek dziewiętnasta i piątek dwudziesta dziewiętnasta. E, filmiki, więc bajo. No i codziennie shorty po trzy. Pa, pa!